Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę wam, jak zbudować śmietnik w Minecrafcie. Potrzebne wam będą rzeczy ze skrzyni. Przekaźniki redstone, podajnik, jakiś budulec. Jeśli robicie na telefonie, to dodatkowy tłok do robienia zegara, czerwone pochodnie, skrzynia lej i wiaderko z lawą. Wylewamy wiaderko z lawą do dziury jeden na jeden, stawiamy podajnik i skrzynkę do skrzynki lej. Robimy zegar, podłączamy go do podajnika, robimy ścianę, aby wypluwane rzeczy trafiały do lawy, obudowujemy i gotowe. Jeśli robicie na telefonie, zróbcie taki mechanizm, aby łatwo zrobić zegar.
Make, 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 make the ground shake.
Gotowe, strzel suba, łapkę i dzwonek, dzięki, cześć.